Ok, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Europę. I dzisiaj kontynuujemy nasze czekanie na możliwość westernizacji. Już są to tylko dwie technologie. <clears throat> Także nie powinno być aż tak źle. Jak stoimy z... O, Austria chyba się poddała. Bo przynajmniej chwilowo. Możemy tutaj gdzieś kulturę zmienić? Może? Nie bardzo. Okej. <clears throat> Kolejny dok albo port. No, nawracanie idzie pełną parą. Jeszcze niedawno był tutaj scroll, w którym mogliśmy zobaczyć prowincje te, które wymagały nawrócenia, nie mieściły się w tym okienku. Teraz jest ich już raptem dziesięć. I Kijów, który momentalnie na tą chwilę jest niemożliwy do skonwertowania. O, o czym? Jak ja pletę głupoty, to jest masakra. <clears throat> Okej. Mamy już dwa roszczenia. Jeszcze Karcho, Karkow. Kolejny port. Jak wygląda kulturowo? No. Zaczynamy powoli pozbywać się Litwy. Zostały dwie prowincje. No ale Rusków to jeszcze mamy i będziemy mieć przez dłuższy okres czasu.
Jeżeli chodzi religijnie, to wygląda to o wiele lepiej. Diplomatic Insults. Ho. Pomorzu nie podoba się, że jesteśmy ich sąsiadami. Aha. Ponieważ Brandenburg to jest ich rywal, a jesteśmy w sojuszu. No cóż. To nie nasz problem, że macie z tym problem. Dobra. <clears throat> No, tutaj na pewno wybiorę tą opcję. O. No, jesteśmy na maksymalnie złych relacjach z Krajmią. Krimieją, Krajmią. Nie jestem pewien, jak to wymawiać. A oni dalej są w sojuszu i z Mamlukami, i z Otomanami. Kto by nam pomógł w tej wojnie? Wszyscy prócz Brandenburgii. Ponieważ... Aha. Ponieważ się nas boją. Z tego co wiem, to jeżeli ktoś jest przestraszony, jeżeli jakieś państwo jest przestraszone, threatened, to nigdy nie dołączą oni do wojny ofensywnej. Zawsze dołączą do wojny defensywnej, jeżeli ktoś na nas by wypowiedział wojnę, ale nigdy nie dołączą do wojny ofensywnej, kiedy my wypowiemy wojnę innemu państwu. No ale oni mają ile? jedenastu żołnierzy. A jeżeli wojna ta będzie z Turkami, Mamlukami, Hedżadem i Krajmią, to przyda się nam bardziej niż Brandenburg, przydadzą się nam Węgry, no i oczywiście Szwecja. <clears throat> Ciekaw jestem Austria, a nie, rywal. Competing Great Power. Ho. Okej. Jak widać, jesteśmy postrachem wśród środkowoeuropejskich krajów.
Smoleńsk i Gdańska, bo tu są misje nasze. Zbrojownia. Wybudujmy. Constable. Więcej pieniędzy nie ma. <clears throat> Okej. Mam tylko nadzieję, że całe to nawracanie tych kultur ruskich nie spowoduje, że kultura pruska nagle stanie się nieakceptowalna, bo to by było wręcz zabójcze dla nas. Trzeba będzie też pomyśleć nad Neumaj- Neumarkiem. A to jest imper... imperatorem Austria. Okej. Wypadałoby usunąć wszystkie te ziemie z Cesarstwa Rzymskiego, aby Austria nie miała powodu do wojny z nami. Także pyk, pyk, pyk. Austria teraz nas nienawidzi. <coughs> Dobrze, zmieniamy kultury. Kardynał jest nielojalny. <clears throat> Ponownie Austria jednak zdecydowała się, że będzie nam przeszkadzać. Ale dobrze, mamy dużo odłożonych punktów. <clears throat> Bunt. Połock. Hmm. Albo ja jestem ślepy, albo nie wiem, ale w Połocku nie ma buntowników. Hmm. Może Brandenburg wcale nie pomógł nam zwalczyć rebelii w Brest, tylko znikli oni tak po prostu jak ci tutaj. No cóż, nie będę w to wnikał. Gdzie by się to opłacało najbardziej? W Raciborzu? I gdzieś tu pod Warszawą. No i w Krakowie. Okej. <clears throat> Zaczyna to wyglądać bardzo przyzwoicie pod względem religijnym, a kulturowo, ups, nasz kraj jest bardzo niewartościowy, jeżeli chodzi o handel. Najbardziej wartościową rzeczą na świecie jest Kair i Aleksandria. Co oni tu produkują? A, przyprawy. O. Dobra, kulturowo. No. Można powiedzieć, że połowa naszego państwa jest już kulturowo Polakami. Ale połowa to za mało. <laughs> Okej. Nie, to, to. pięćdziesiąt jeden. Ile to kosztuje? siedemdziesiąt sześć. Tu. Dalej tylko dwie technologie. <clears throat> Okej. Austria jest bardzo uparta. W sumie nie dziwię się. Ich pierwszy kardynał ma siedemdziesiąt dwa lata, drugi siedemdziesiąt siedem lat. Także oni najszybciej umrą, więc muszą znaleźć nowych jak najszybciej. A regent Brandenburgii umarł. A nie. Ola Boga. <laughs> Widzicie to co ja? W Brandenburgii jest teraz nasza dynastia. Wait a minute. Szwecja, Francja i Wenecja? Ola Boga. No cóż, myślę, że pora poprawić stosunki z Francją, jako że mamy naszego dalekiego kuzyna lub nie wiem kogo na tronie Francji. Królewski mariaż z Brandenburgiem. <clears throat> No, zaczyna być ciekawie, <laughs> że się tak wyrażę. Tu, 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 tu. Aha, mamy tu. Dobra.
Chcielibyście sojusz. Aha, są po niej. Dobra. <laughs> Nieważne. Tyrol. A, nie. <laughs> De Valois. <laughs> Normalnie dynastia de Valois jest rządzącą dynastią we Francji. I widzę, że Anglia zjednoczyła Wyspy Brytyjskie i są teraz Wielką Brytanią. Lancaster. Okej. Okay. Workshop. Kijów, Kijów, Kijów. Wow. O, żeby nawrócić Kijów, to będziemy musieli wziąć religijną ideę. Bo nawet nie wiem, czy z religijną ideą się nam uda. Jest plus trzy procent. Teraz jest ile? Minus dziewięć. My mamy dwa, cztery, sześć, osiem, osiem przecinek dwa. No tak. Żeby nawrócić Kijów, będziemy potrzebować religijnej idei. Także już wiemy, jaka idea będzie następna. <clears throat> Tu, tu więcej. Okej, tu jest zero pięćdziesiąt dwa. <clears throat> Austria po raz kolejny kradnie naszego kardynała. To powinno ich na chwilę uspokoić. Minus piętnaście.
Wenecja wypowiedziała wojnę Otomanom. Ho. Francja, okej. Wenecja, okej. Możecie się iść tłuc. Ale skoro Francja i Wenecja są na wojnie z Turkami, to może byłaby to dobra chwila, aby pójść bić się z Krajmią, ponieważ na pewno nie przyłączą się do nich Turcy, bo będą mieli swoje zajęcie z Francją i Wenecją. <clears throat> Wygląda na to, że mają też wojnę z Bizancją. Nie. Walakia, ok. Lorraine, ok. Nie będę wydawać pieniędzy, jako że szykuje się nam wojna. Przesuńmy nasze wojska na granicę. I gdy tylko będą gotowe, to uderzymy. pięćdziesiąt military power. O, niekoniecznie jest to dobra rzecz. Bizancjum, tak, możesz przechodzić. E, hmm. Szwecja i Węg- Węgry by nam pomogli w tej wojnie. Czyli Węgry najprawdopodobniej poszliby na Turków, a Szwecja by przyszła tutaj. <clears throat> Czekamy, aż nasze wojska dojdą na granicę. O, zaczniemy im płacić zawczasu. Państwo papieskie, Bawaria. Jezus Maria. Z kim ty jesteś na wojnie? Bizancjum, Wenecja, Francja, Lorraine, Walakia i Siena. O. Papież wypowiedział wojnę Austrii. Eee.
Han... Co? O nie. Węgry. O. Austria <clears throat> dyplomatycznie przejęła tron Węgier. To się stało też historycznie. Było państwo austro-węgierskie. Kiedy dynastia Habsburgów objęła tron Węgier, <clears throat> przez to Węgry nie są teraz już naszym sojusznikiem i być nim nie mogą. Co znacznie redukuje naszą ofensywę tutaj. Chyba że Austria za to przez nasze poczynania minus sto czterdzieści pięć raczej nigdy nie będzie chciała być naszym sojusznikiem. Plus jest naszym rywalem. Plus uważa nas za kompetytującą wielką siłę w Europie. Także będziemy sobie musieli radzić sami. Aus... Może udałoby się z Francją mieć sojusz. No nie wiem. <clears throat> Nie. Tuskania nie. O. Racibórz. O. O tak, niestety. Czechy są protestanckie. No i nazwijmy to herezja za tych czasów szerzy się do <clears throat> rozprzestrzenia się do przygranicznych terenów. Także Racibórz jest teraz protestancki. I pozostanie taki aż do tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. O, niestety.
Jeszcze miesiąc. Nasze armie będą w pełnej sile. Ho. Jakoś nie widzę, żeby... No, wygrywają z Wenecją, Francją. A to dlatego, że Francja jeszcze nie doszła tutaj swoim wojskiem. Wszyscy chcą dostęp militarny, wszyscy go dostaną. E, ogłoszony święty. O, darmowa stabilność. Dobrze. Jeju, co tu się dzieje? E, bo właśnie przyjąłem sojusz od Toskanii. Bo od kogoś. Milan. No, nie jest aż tak źle. Oni nam pewnie pomogą. Nie. Ech. No niestety, przez to, że Węgry wpadły w Unię Personalną pod Austrią, pokrzyżowało to trochę moje plany podboju krajmi. No, Otomanie mają lepszą technologię od nas, a my na razie nie jesteśmy w stanie tego zmienić. <clears throat> Że niestety, o ile
Teraz zamknął.